Siemanko, z tej strony Adam i witam Was na kanale IwToMiGraj. Dzisiaj porozmawiamy sobie o eliminacjach S G P dwa tysiące dwadzieścia jeden. Co to będzie? No właśnie, co to będzie? Dzisiaj posłużymy się materiałem, który przeczytałem w przeglądzie sportowym. I właśnie teraz go Wam przytoczę. Czterech polskich uczestników eliminacji Grand Prix dwa tysiące dwadzieścia jeden podzieliło się już miejscami w turniejach eliminacyjnych. Nikt nie zdecydował się na start w Glasgow, co oznacza, iż będzie musiał tam wybrać się zwycięstwa Złotego Kasku w dwa tysiące dwudziestym roku. A więc tak, wyjazd do stolicy Szkocji to ogromne wyzwanie zarówno pod względem logistycznym, jak i sportowym. Sobotnie zawody dwudziestego trzeciego maja wpasowują się w piątkowo-niedzielną kolejkę P G E Ekstraligi, więc nie ma szans wystartować na ligowym sprzęcie. Trzeba przygotować dodatkowy komplet motocykli. Na dodatek już tegoroczne eliminacje Grand Prix pokazały, że tamtejszy tor sprawia Polakom ogromne problemy. Z kretesem przepadł tam Sebastian Niedźwiedź. No, nie ujmując nic Sebastianowi Niedźwiedziowi, top naszych zawodników to to nie jest, prawda? Zajął tam ostatnie miejsce. Z kolei Bartosz Smektała, nim pojął jak należy się tam ścigać, zdążył przywieźć dwa zera i zakończył zawody na ledwie dziewiątej pozycji. No tak, no ale Bartek też jest cały czas młody, jest bardzo utalentowany, ale co nie oznacza, że nie może popełniać błędów i właśnie takich występów jak zaliczył właśnie w tam w tym Glasgow. No dobra, jedziemy dalej. Najlepsi zawodnicy Złotego Kasku dwa tysiące dziewiętnaście zgodnie z dyspozycją G K S Z-u mają prawo wyboru rund eliminacyjnych. Nie zamierzali więc ryzykować. Krzysztof Kasprzak, wybierając jako pierwszy, zdecydował, iż o awans do Grand Prix Challenge jedenastego lipca w słowackiej Żarnowicy powalczy dwudziestego trzeciego maja we włoskim Terenzano. Piotr Protasiewicz i Jakub Jamróg wybrali poniedziałkowy turniej pierwszego czerwca w niemieckim Abensbergu. Do Glasgow nie zdecydował polecieć się nawet Krystian Pieszczek. Zawodnik Wybrzeża Gdańsk uznał, że łatwiej mu będzie wrócić na niedzielną kolejkę ligową z francuskiego La Monte Laderon dwudziestego trzeciego maja niż z Wysp Brytyjskich. No z drugiej strony z Wysp Brytyjskich nie jest tak trudno wrócić, tak? Trzy godziny samolotem i jest się już na miejscu, a sprzęt, no, no nawet jak, jak nie da rady przywieźć sprzętu, no to wydaje mi się, że każdy zawodnik, który w ogóle, mm, który startuje w tych wszystkich eliminacjach, no ma wystarczającą ilość sprzętu, tak? Nie ukrywajmy. Oczywiście te najlepsze motocykle chciałbym mieć na dane zawody, tak? Żeby zakwalifikować się do tego challenge'u, no ale niektórzy po prostu sobie to odpuszczą. No i teraz najlepsze. Tym samym bracia Pawlicy, czyli Piotrek i Przemek, Maksym Drabik, Janusz Kołodziej, Szymon Woźniak, Kasper Woryna i inni marzący o starcie w Mistrzostwach Świata mają już pełną jasność. Droga do Grand Prix nie będzie dla nich usłana różami. Nie dość, że wiosną powalczą w Złotym Kasku tylko o jedno miejsce w eliminacjach, to jeszcze będzie to miejscówka najtrudniejsza z możliwych. Powiem wam tak, o miejscówkę to bym się najmniej tutaj martwił, tak? To jest tylko jedno miejsce, wyobrażacie sobie? Cała nasza najlepsza polska czołówka, można powiedzieć, która nie jedzie z różnych przyczyn, jak dobrze wiemy, w tych eliminacjach, no, będzie musiała się skupić na te jedne zawody, tak? Czyli to już wiadomo, że, że zadecyduje dyspozycja dnia. Że tak naprawdę pamiętamy takie turnieje eliminacyjne, jak na przykład miał chociażby mm, Janusz Kołodziej, tak? Który no wymiatał cały sezon wszędzie, tak? I pamiętacie zresztą ten kamyszek bodajże w Gaźniku czy, czy w Tumiku, już dokładnie teraz nie pamiętam. Tak samo Piotrek Pawlicki też no miał sezon konia, wygrywał wszystko. Problem zaczyna się później, jak już awansują, tak? I zarówno jak i u Koldiego, i, zarów- i tak samo jak i u Piotrka, to nie był, to, to nie było to, co w tej chwili zaprezentował Leo Madsen, czyli ciągłość. I, i, i to jest najważniejsze, tak? Bo awansować, mówię, jeżeli trafi na sezon z sprzętem każdy z tych Polaków, to wygra wszędzie i czy to będzie Glasgow, czy to będzie gdzieś w Polsce, czy we Włoszech, czy w Niemczech. Nie ma tutaj najmniejszego to znaczenia. Po prostu no, trzeba, trzeba trafić ze sprzętem, żeby w ogóle myśleć, żeby zakwalifikować się do Grand Prix, tak? Druga strona medalu to tak jak właśnie mówię, tak? Utrzymać ten sprzęt i utrzymać tą dyspozycję. Bo, bo teraz w żużlu liczy się głównie sprzęt, to nie ukrywajmy, tak? Umiejętności też są dobre, ale jeżeli masz dobry sprzęt, to naprawdę to jest jakieś osiemdziesiąt, a może i nawet dziewięćdziesiąt procent sukcesu. <clears throat> Dobra, spójrzmy jeszcze, co, co tutaj piszą. Z każdej rundy kwalifikacyjnej do Grand Prix Challenge awans wywalczy czterech najlepszych zawodników. Przy czym jeśli w tym gronie zabraknie reprezentanta Słowacji, to z jednego turnieju zakwalifikuje się tylko trzech żużlowców, a ostatnie miejsce zajmie przedstawiciel gospodarzy finałowego turnieju. I dla mnie to jest wielka porażka, tak? Umówmy się, to jest o awans do najlepszej szesnastki na świecie, tak? Czyli do Mistrzostw Świata. I no i takie dawanie miejsca z urzędu i powiem wam szczerze, nawet jeżeli by tu chodziło o Polaka, tak? Ja w życiu nie, nie jestem za tym. Po, prawdopodobnie ten zawodnik ze Słowacji przepadnie. I, i to będzie tylko tak, tak, tak naprawdę tylko karta w tym turnieju, tak? Tylko nazwisko, które raczej większego, większej furory nie zrobi. Bez sensu ten przepis. Na moje już dawno tak nie powinno być. No ale oczywiście to byśmy musieli się uśmiechnąć do rządzących, którzy to wszystko ustalają. Yy, jeszcze jest jedna fajna ciekawostka i właśnie ją wam teraz przeczytam. Dodatkową drogą do Grand Prix w przyszłym sezonie będą Mistrzostwa Europy. Złoty medalista z automatu otrzyma stałe miejsce w Mistrzostwach Świata dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I to jest super sprawa. Na moje to już dawno powinno być, bo na moje Mistrzostwa Europy, jak i Mistrzostwa Świata to są dwa najważniejsze trofea indywidualne dla każdego żużlowca, tak? I ja już dawno stwierdziłem, że na moje to w ogóle powinna organizować jedna firma. A do tej pory było tak, że te dwie firmy B S I i, i ta firma, co organizuje S E C, No praktycznie B S I cały czas robiło pod górkę. Nie zgadzało się na najróżniejsze terminy, zawsze coś im nie pasowało. Ten S E C zresztą zawsze był odstawiany na boczny tor, że to nie ta sama ranga. Ale jak zaczęli jeździć tam zawodnicy naprawdę z dobrymi nazwiskami, takimi jak Emil Sajfutdinow czy, czy Niki Pedersen, no pomału to, to zaczęło przypominać Mistrzostwa Świata, tak? Tylko troszeczkę w innej formule. No i w końcu teraz jak mamy zmianę mm, właśnie organizatora cyklu Grand Prix, no chyba stwierdzili, że pójdą taką drogą, że czemu by tego właśnie jakoś, nie to że połączyć, ale czemu by nie korzystać właśnie, tak? Mistrz Europy ma automatyczny awans jako do przyszłorocznego, do przyszłorocznej walki o Mistrzostwo Świata. I dla mnie to jest świetne rozwiązanie i tak to już powinno wyglądać dawno. No ale jak wiecie, z różnych przyczyn tak nie było. No i, i tak to właśnie wygląda. Wracając, wracając jeszcze do naszych zawodników, tak, do tych najlepszych, czyli Pawlicki, Maksyma Drabika, Janusza Kołodzieja i tych wielu, wielu innych, no, no będzie bardzo ciężko, tak, będzie tam, będzie walka na noże, można powiedzieć, i, i byle tylko to się odbyło fair, byle, byle bez kontuzji i, i niech pojedzie tam najlepszy, tak, bo, bo już niektórzy mówią, że o, taki Krystian Pieszczek, czy Jakub Jamróg, czy Piotr Protasiewicz ma już też swoje lata, po co oni tam w ogóle jadą, wywalczyli sobie, to niech jadą. Kurczę, na moje oboje, czy masz pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, wywalczysz sobie i czujesz się na siłach? Jedź. To jest twoja sprawa, tak? Nie ma tutaj e, nikogo co obrażać za to, czy, mm, czy właśnie umniejszać jego umiejętnością. Kurczę, a może się uda, tak? Może będzie miał ten sezon konia, tak? Czemu nie? Protasa z powrotem w Grand Prix? Pff, z chęcią. Dzisiaj nawet bym wziął. Także, także życzę z tego miejsca wszystkim naprawdę powodzenia. I, i trzymam za wszystkich kciuki, bo, bo to są nasi biało-czerwoni i, i, i czy jedni mieli L cztery, czy, czy inne. Dla mnie cały czas są biało-czerwoni. Oczywiście z tym L cztery to, to żarcik. No wszyscy wiemy jak jest. Także nie, po prostu niech zakwalifikują się najlepsi, a w challenge'u mówię, fajnie by było, żeby znowuż jakiś Polak e, zakwalifikował się do, do Mistrzostw Świata do, na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I takie jest moje zdanie. Fajnie by było, jakbyście podzielili się w komentarzu właśnie swoją opinią, co wy o tym sądzicie, jakiego zawodnika byście chcieli widzieć, kto waszym zdaniem ma szansę zakwalifikować się do Grand Prix. I mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Zachęcam też do zajrzenia na mojego Instagrama speedway kreska strefa. No i z tego miejsca was wszystkich pozdrawiam i, i to tyle na dziś. Pozdro, cześć!